Witam serdecznie na dzisiejszym zdrapingu. Dziś mamy drogę do miliona, diamentowy los, różowy diament, Mikołaja, szczęśliwe linie i pensję. Zaczniemy od pensji za dwójeczkę z numerem drugim. I w pensji szukamy 9 albo 33. O, cyk, jest 33, 6, 20, 35, 18 i pensja, a pod 33 dwójka zwrotu. Szczęśliwy. Winogrono, dzwon, tęcza, sakwa.
Na koniec został kwiat i jabłko. Tutaj był kwiat i tutaj był kwiat, a jabłka nie było, a tutaj wpadło. Co tu wpadło? Trójka zwrotu i kontrolne D. Mikołaj z numerem 7. I w Mikołaju szukamy 17, 6, 27 albo 16. Jest 29, 21, 32. O, jest 17. Jest 27, 8, 26, 19, 15 i 35. Pod 17 jest piątka, a pod 27 druga piątka. Trzecia zdrapka po kolei wygrana. Ładnie idzie. Ciekawe, jak różowy diament się spisze z numerem 9. Zaraz się przekonamy. 22, chociaż nie tak zaraz, bo ciężko się drapie. 27, 11 albo 20, albo ten tytułowy diament. Jest 19, 16, 12, 6, 21, 30, 1, 32, 24 i na koniec 29, czyli różowy przegrany. To może diamentowy los z numerem drugim. I w diamentowym losie szukamy 21, 36, 18, 24 albo 22. Jest 44, 14, 33, 7, 23, 12, 35, 34, 29, 17, 45, 9, 42, 3, 31, 19, 39, 48, 43 i tutaj mamy 26, czyli diamentowy los pusty. I na koniec został droga do miliona. Podobna zdrapka występuje w Teksasie. Jak mi się uda, to gdzieś tam wrzucę może na tej społeczności, to zobaczycie, jak wygląda. I w drodze droga do miliona z numerem trzecim. I tutaj jest 27, 5, 44, 10, 22, 21, 5 i 18, 28, 35, 45, 12, 4, 19, 14, 15, 26, 45, 17, 26, 11, 13, 47, 23, 10, 9, 30, 11, 13, 28, 16, 38, 19, 27, 39, 47, 15, 46, 34, 3, 1, 38, 31, 33, 7, 22, 41, 42 i na koniec 29 i 30. No niestety droga się nie popisała. Podsumowując dzisiejszy zdraping za 5 dych wpadły dyszka w Mikołaju, trójka w szczęśliwych liniach czarnych i pensji dwójeczka zwrotu, co daje nam w sumie 15 zł zwrotu. Dzięki piękne za oglądanie, trzymajcie się zdrowo, miłego dnia, na razie, cześć.